Witam, ja jestem JJayJoker, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Patapon. W tym odcinku możecie mnie nazwać idiotą. Tak, proszę bardzo. Bo mam zbyt duży bałagan na pulpicie i nie zauważyłem jednego filmu, tak więc ta część powinna być częścią dwudziestą drugą. Ech. I będzie częścią dwudziestą drugą. Dobra, nieważne, ja to pozamieniam tak, że będzie to, to jest dwudziesta druga część. Um, tak, jest lekko nie po kolei, wybaczcie mi, no, człowiek człowiekiem jest, zdarzy się problem może. Nie ukrzyżujecie mnie chyba za to. Okej, także więc idziemy walczyć z Dogaenem. To jest druga wersja, powiedzmy, bossa Gaena. Ja ich nazywam bossami robotami, bo wyglądają jak starożytne jakieś roboty antyczne. Chyba wiecie, o co chodzi. Oh, dobra, dobra, dobra. I tak, tutaj poznamy to kolejną piosenkę. Teraz chciałbym podziękować, zaraz powiem wam komu. Eee, użytkownikowi, który zwrócił mi uwagę. Aha, dobra, tłumaczę. Czas nauczyć się nowej piosenki Ponczaka, używanej, aby ładować energię. Dajcie mi chwilę, Jezus. Tak, takie mam zamieszanie. Dosłownie w tym momencie nagrywam komentarz bez żadnego przygotowania. Musicie mi wybaczyć tą prowizorkę taką strasznie, ale zdarza się, naprawdę, przepraszam. Eee, poczekaj, czekaj. Dobra. Dzięki... Eee, o Jezus. Dobra, napiszę na ekranie. Mam nadzieję, że czytam w miarę okej. Od Codelioko. Od Codelioko. Napiszę na ekranie to. Dzięki, że zwróciłeś mi szybko uwagę. Jeszcze dużo ludzi nie wiedziało, nie okrzyczeli mnie strasznie. Dobra, tak więc walczymy z Dogaenem. Nienawidzę tego gościa z, po prostu z całego serca. Tu widzicie pewien błąd, który sprawia, że często patapony, mimo tego, że uciekamy, dostaną w czapę, bo blokują się na jego ręku. Tak więc nie dziwcie się, jak wam się to przydarzy. Yy, kolejne, za co go nienawidzę, to jest to, że chyba w tej walce akurat nie, ale często po prostu uwielbiał przez cały czas. Ja go raz atakuję, on używa lasera, ja muszę uciekać, przybiegam, on znowu lasera, znowu muszę uciekać. Nienawidzę tego ataku. Co więcej... O, kochany laser, prawda?
Jezu, taki zły teraz na siebie jestem, sobie nie wyobrażacie nawet. Po prostu masakra. Dobra, przeżyję jakoś to. No muszę, wyjścia nie mam. Ludzie do mnie teraz jeszcze piszą, Boże. Dajcie mi spokój. Ale mam nadzieję, że to jest taka, taka chyba pierwsza grubsza wpadka i mam nadzieję, że ostatnia. Odpukać w niemalowane, mam coś niemalowane? Szlak by trafił. O, jest kawałek biurka niemalowany. Okej, dobra. Odpukane. Będzie dobrze. Oh, jeszcze dzisiaj taki niewyspany jestem. Masakra, po prostu... Jak mi zwrócił uwagę ten użytkownik, to załamałem się, patrzę, zaraz, cholera jasna, faktycznie nie ma. A najlepsze jest to, że tej części nawet nie miałem nakręconej, żeby chociaż miałem nakręcone, to bym po prostu zamienił części, to nie. Teraz muszę robić komentarz w biegu, za to mnie ludzie znienawidzą i w ogóle. Walka sama w sobie też była ciężka, kurde, padną mi zaraz wszystkie patapony i będzie po prostu masakra. O, właśnie taka rada a propos walki z tymi robotami. Ja miałem taką sytuację w czasie trening treningów, tak, treningów, w czasie farmienia tak zwanego, yy, bo ten laser atakuje wszystkich, nawet ostatnie rzędy, nawet Yumipony. I zabił mi ostatniego Yumipona i nie mogłem się wycofać i, musi, i on został wtedy. Tak więc uważajcie, na tej planszy też można stracić patapona na stałe, tak więc jeżeli macie kogoś bardzo wartościowego, dajcie go naprzód Yumiponów, to nie będzie takiej, takiego ryzyka dużego. To się rzadko zdarza, ale się może zdarzyć. Jakbym miał stracić Barsale na przykład, albo Mogiona, to bym chyba się pochlastał. Ehm, tak. W ogóle włączony mikrofon? Włączony, dobra. Jak macie jakieś pomysły na takie randomowe, nie wiem, pierdoły w odcinkach, to piszcie do mnie na prywatne wiadomości, żeby reszta użytkowników nie wiedziała. Napiszcie jakieś tam ciekawe, bo wiadomo, ja jestem człowiekiem tylko i nie wszystko mogę sam wymyślić, a często sam mam jakieś pomysły do innych let's playów i... a autor na przykład na to nie wpadnie, tak więc piszcie, każdy ma różny humor, różne żarty, tak więc wysyłajcie. Wiecie, tylko na prywatne wiadomości, żeby nie zdradzać. Ja nienawidzę tego laseru po prostu.
Tak więc to jest część dwudziesta druga, a ja już w poczekalni mam dwudziestą piątą w tym momencie. A właściwie do dwudziestą szóstą teoretycznie, bo teraz muszę zmienić wszystkie numerki. Nie no, ekstra. Jestem niesamowity. Dzisiaj sobie tak dla żartu odpaliłem moje Patapon dwa. Sprawdziłem dokładnie, mam czterdzieści siedem godzin gry już tam. I chyba pokażę wam, jak można zrobić armię, bo naprawdę ja miałem oczy jak pięciu złotówki, bo dosłownie jak pograłem chwilę tam. Nie wiedziałem, że aż tyle pracy w to włożyłem i po prostu za mało się uczyłem z tego wynika. <laughs> Za często grałem na lekcjach. I tak, jako że teraz to jest... O, właściwie to teraz mogę was dać taki update, zrobić wam, co w ogóle u mnie słychać, bo to jest jeden z odcinków takich... Teoretycznie kręcę go późno, a szybko go dostaniecie. Ha, jaka ironia, jeszcze to się okaże, że dziękuję za swój błąd. Tak więc, matury zdane, teraz jest wolne. E, ostrzegam was, że około dwudziestego, około dwudziestego maja wyjeżdżam, za granicę jadę i nie wiem, czy będzie, czy będą update'y przez około pięć dni. Postaram się zabrać ze sobą kilka odcinków nakręconych już i wrzucać tak powiedzmy jeden chociaż dziennie, postaram naprawdę się. Um, jeżeli się nie uda, to wybaczcie i czekajcie cierpliwie. No, tak więc to stąd właśnie zdobyliśmy Ponczaka, piosenkę Ponczaka, naprawdę przydatną. W drugiej części jest naprawdę ogromnie, ogromnie, ogromnie przydatna. W tej jest niezła, w tej naprawdę lubię jej czasem użyć, ale w drugiej to jest po prostu kosmos, kosmos. Ym, tak. Aha, nie wiem czy już w tych częściach mam nowy mikrofon, w tej i w tej następnej, którą wrzuciłem niechcący. Tak więc ocencie, który wolicie. Jeżeli wolicie jednak tamten, to przecież to wiadomo, nie ma sprawy, wy będziecie tego, będziecie tego słuchać. Dla mnie wygodnie jest właściwie obydwóch używać, tak więc yy, komentujcie. <laughs> Niezły pogrzeb. Tak, yy, teraz to przyspieszam. Chyba chciałem, nie, chciałem przyspieszyć, ale wiecie co? Wytnę, bo tu miałem pomysł, żeby zrobić tam, jak ożywają wszyscy, ale po prostu już teraz nie mam na to siły, wybaczcie mi. Uff, tak, dobra, uwaga, cięcie robię teraz. I jestem z powrotem, okej, tak więc to jest już koniec tego odcinka. Przepraszam was jeszcze raz za mój błąd. E, komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Na razie.